Halo, halo. Dzień dobry, kochani. Witam Was, to znowu ja, Kasia. I y, obiecałam Wam, że te filmy bonusowe, które będę kręcić dla wszystkich, którzy wspierają kanał, to będą filmy z poradami, z przepisami, y, z ciekawostkami. I właśnie na taki film teraz y, przyszedł czas. Bo bohaterka naszego dzisiejszego spotkania, którą zaraz przedstawię, to y, jest roślina, która może pomóc nie tylko, ale jeszcze chciałam powiedzieć, że o niej zrobię oczywiście może film wiosną, kiedy będzie w całej okazałości swojej, a film w takiej konwencji, do jakiej jesteście przyzwyczajeni, czyli bardzo szczegółowo. A dzisiaj tylko o tym, jak ona może pomóc naszemu zdrowiu w tym okresie takim jesiennym, który teraz y, mamy i za chwilę na, y, y, podczas zimy, która nadejdzie, ale uwaga, może też pomóc naszej urodzie. Więc jeżeli taki temat Was interesuje, to serdecznie Was zapraszam na to spotkanie z... To jest, moi drodzy, czarna malwa. Malwa jest rośliną popularną w naszych ogrodach. Kiedyś może częściej była, teraz jest już rzadziej, ale wydaje mi się, że sadzeń, moda na sadzenie malwy powraca. Z malwą zawsze kojarzy mi się taka zabawna historia, którą opowiadał mi kiedyś mój sąsiad, leciwy już pan. Mówił, że malwy sadzono zazwyczaj przy domach, w których była panna na wydaniu. I on, będąc już po słowie ze swoją narzeczoną, późniejszą żoną, aby pierwsze co zrobił, aby, aby odpędzić tłumy ewentualnych absztyfikantów, ale i też konkurentów, to poszedł i powyrywał wszystkie malwy, które w tym ogrodzie rosły. Czyli z ogrodu w, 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 obok domu wybranki swojego serca. Nie spotkało się to jednak z aprobatą mamy tejże i mały bra- mało brakowało, a trzeba byłoby te malwy sadzić z powrotem, bo zgoda na ym, y, to małżeństwo <laughs> już wisiała na włosku. No ale na całe szczęście wszystko się dobrze skończyło. No ale to taka historia kojarzy mi się właśnie z malwami. A wracając do malwy. Co to jest za roślina? To jest roślina, moi, moi kochani, bogata przede wszystkim w śluzy, czyli w, w polisacharydy znajdujące się w tkankach rośliny, które mają zdolność wiązania wody i tworzą takie gęste roztwory koloidowe. No dobrze wiecie, jak te śluzy z roślin wyglądają. I w malwie tych śluzów jest nawet do dwunastu procent, więc bardzo, bardzo dużo. Poza tym w malwie są antocyjany, odpowied-, Odpowiedzialne za te w czarnej malwie, za tę ciemnogranatową taką właśnie barwę jej kwiatów, a y, które to antocyjany, jak dobrze już wiecie z filmu o chabrze bławatku, są szczególnie cenne dla naszego wzroku. Oprócz y, antocyjanów w malwie są też y, kwasy uronowe, są garbniki, są y, y, flawonoidy, są fenolokwasy i są, y, y, i są pektyny. Ale zatrzymajmy się na tych śluzach, bo one powodują, że po pierwsze malwa doskonale działa na wszelkie infekcje górnych dróg oddechowych, z którymi teraz się będziemy borykać, czyli zapalenie gardła, zapalenie trka, krtani, kaszel, chrypka, drapanie takie w gardle. I tutaj naprawdę uwierzcie mi, z racji tego, że przez całe niemal swoje życie pracuję głosem, to przetestowałam wiele y, środków, również tych roślinnych, od A do Z niemalże, i malwa jest naprawdę moim, jeśli nie jednym, jeśli nie zdecydowanym, to jednym z y, faworytów w tej dziedzinie. Jak robimy taki macerat z malwy? Y, jedną do dwóch łyżek kwiatów malwy, kwiatów zalewamy szklanką wrzątku, przykrywamy i trzymamy przez trzydzieści minut właśnie pod przykryciem. Robimy taki napar. Niektórzy mówią, że po tych trzydziestu minutach mm, trzeba jeszcze pogotować około trzy do pięciu minut tę malwę i znowu ją na chwilę odstawić, czyli już zrobić taki z niej y, odwar. Natomiast ja uważam, że to nie jest konieczne. I moi kochani, po trzydziestu minutach przecedzamy to wszystko. Yy, I ten, ten macerat, który nam z tego powstaje, popijamy przez cały dzień małymi łyczkami. Najlepiej to zrobić tak, żeby nie pić od razu całą szklankę, bo po co to wszystko ma się dostać do żołądka? Lepiej, żeby systematycznie pokrywało nam tutaj błony śluzowe w drogach oddechowych, więc podzielić sobie to takie, na takie małe, odlać na przykład z tej szklanki, odlewać do innego naczynka, do filiżanki, dodać ciepłej wody, bo też ważne jest, żeby to takim ciepłym pić, a nie zimnym. I po małym łyczku parę razy czy paręnaście razy dziennie sobie taką malwę czy ten macerat z malwy popijać. Popijanie substancji, które zawierają śluz, jest szczególnie ważne w tej pierwszej fazie, w tej pierwszej fazie infekcji, kiedy mamy do czynienia z suchym kaszlem, drażniącym kaszlem, uporczywym kaszlem. Wtedy to jest ważne. No i takiego maceratu, takiej malwy możemy wypić spokojnie do sześciu gramów dziennie, bez żadnego problemu. Możemy sobie aplikować. Ale taki macerat z malwy możemy stosować nie tylko, nie tylko Dolarek tam jest. Nie tylko y, wewnętrznie, bo uwaga, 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 nadstawcie uszu piękne kobitki. Ten macerat możemy jeszcze wykorzystywać do okładów na nasze oczy. Jak to robimy? Moczymy płatki, takie kosmetyczne płatki w maceracie, kładziemy się, relaksujemy dwadzieścia do trzydziestu minut, do trzydziestu minut. Możemy w międzyczasie też dwa, trzy razy ponownie y, zmoczyć te płatki, żeby nie były takie suche i czekamy. I jak je zdejmiemy po właśnie wspomnianej pół godzinie, to gwarantuję Wam, że oczy są wypoczęte, a skóra wokół oczu jest taka nawilżona y, i gładka. Także i urodzie y, y, pomaga malwa. Y, nie, nie tak chciałam powiedzieć. I zdrowiu naszemu pomaga malwa i naszej urodzie również. Tociu, no to my się już z dolarkiem z Wami żegnamy, bo wiem, że Wy na niego też czekacie, więc lubicie go też chociaż przez chwilę zobaczyć. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Ściskam Was mocno i jeszcze raz dziękuję za to, że jesteście ze mną i że wspieracie mój kanał. Pa, pa!